Ej, cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj druga część artykułu o Rook Traders, czyli o wolnych handlarzach. <laughs> dostałem, dostałem kolejną porcję artykułu, tak więc zapraszam do słuchania. Początki wolnych handlarzy sięgają wczesnych dni wielkiej Krucjaty w późnym 30 milenium. Pierwsze floty ekspedycyjne kierowane wolą imperatora w ciągłej ofensywie udawały się w kierunku coraz odleglejszych lokalizacji. Każdą z ogromnych flot. Liczebnością sięgających setek lub nawet tysięcy statków kosmicznych poprzedzał wachlarz mniejszych, autonomicznych flotylli pod przewodnictwem dowódców wojskowych, którzy byli określani terminem zmilitaryzowanych, wolnych handlarzy. Nierzadko byli oni byłymi wodzami, obalonymi przez imperatora w trakcie wojen unifikacyjnych terry, albo podporządkowanymi w toku energicznie rozrastającej się krucjaty, władcami niegdyś niezależnych ludzkich światów. Wybór, którego musieli dokonać, nie uwzględniał kompromisu: paść na kolana i przysiąc wierność, lub zachować dumę. Mimo, że w tej sytuacji nie jeden wolał śmierć, tym, którzy zdecydowali się na służbę, przyznano gwarancję handlu. Jako zmilitaryzowani handlarze, ich zadaniem od tej pory stało się kierowanie oddziałami przeprowadzającymi rekonesans, poprzedzający nadejście czoła Wielkiej Krucjaty. Operując w znacznej odległości od reszty sił, nie mogli oni liczyć na wsparcie w starciu z dominującym przeciwnikiem. Po kilku solarnych dekadach przedzierania się przez atramentową czerń, floty zmilitaryzowanych handlarzy wyglądem sprawiały wrażenie rozklekotanych przybłędów, niekiedy wliczając jednostki najróżniejszych form, przejęte od pokonanych Zinos. Imperator zakazał im powrotu na terre, nie tylko pozbywając się kompetentnych przeciwników, a również upewniając, że służba handlarzy potrwa aż do śmierci. Wielu przepadło bez wieści, zabitych, pożartych, zniewolonych przez niewysłowione plugastwa, pozbawionych nadziei z daleka od światła terry. Widzicie, jaki ten wasz imperator jest twu. Najcenniejszą własnością wolnego handlarza jest gwarancja handlu. Starożytny akt prawny precyzujący a, uprawnienia i sankcje dotyczące działań podejmowanych w całej przestrzeni galaktyki, obowiązujący jego i przyszłych następców. Z racji dziedziczności praw. Zamieszczonych w tym dokumencie, moment wyemitowania zbiega się z chwilą utworzenia zupełnie nowej dynastii handlarzy. Co więcej, jako element tożsamości wśród arystokracji, powstałemu rodowi nadaje się herb. Handlarze są upoważnieni autorytetem wysokich lordów terry do swobodnego przemieszczania się wewnątrz i poza imperium. Mogą też, w odróżnieniu od zwykłych obywateli, kontaktować się z ludzkimi mieszkańcami planet spoza imperium, czy, in, czy innymi rasami, ponadto mają zezwolenie. Aby postępować z tymi kulturami według uznania, o ile ich decyzje są odbierane jako korzystne dla imperium. W przypadku zdemaskowania i schwytania winnych herezji lub zdrady, renegacki handlarz zostaje bezwzględnie pociągnięty do odpowiedzialności przez organy inkwizycji. Ciężar kary staje się znacznie dotkliwszy po uznaniu całego rodu za niegodny pokładanego w nim przez imperatora zaufania. Wolni handlarze przeważnie pokazują się w imperialnej przestrzeni raz na kilka terrańskich lat, aby wyładować egzotyczne towary, uzupełnić zaopatrzenie, werbować i odpoczywać przed kolejnym wypadem w mrok obcej przestrzeni. W tych momentach mogą się rodzić konflikty między handlarzami a adeptus terra bądź inkwizycją. Z powodu posiadanej władzy Handlarzom zdarza się zapomnieć, że wewnątrz imperium podlegają obowiązującym zasadom, bezczelna postawa przyciąga uwagę władz. Spośród handlarzy, wielu opiera się przed okazywaniem uległości wobec imperialnego zwierzchnictwa z powodu ciągłej styczności z mozaiką kultur i sytuacji każdego rodzaju. Wolni handlarze są uważani za stale narażonych na wszelkie odmiany herezji egzotyczne filozofie, zarażenie przez obcych, opętane, opętanie przez byte osnowy. Każdy z tych czynników może stać się podłożem brutalnej konfrontacji, zwłaszcza gdy handlarz jest w posiadaniu wiedzy lub przedmiotu pożądanych przez ludzi wysoko sytuowanych w imperialnej hierarchii. Nie ma dwóch identycznych handlarzy. Wszystkich jednak łączą wyjątkowość, ambicja i chęć, skutecznie separujące od tłumu przeciętnych obywateli. Handlarze pochodzą z różnych środowisk, kształtujących ich wcześniejszy życiorys, a każdemu z nich ten tytuł przynosi rozpoznawalność. Przybierającą postać fetowań lub przekleństw. Mnóstwo wolnych handlarzy w przeszłości służyło dla floty, i to jest część, która wywodzi się z Imperialnej Marynarki Wojennej. Nic w tym dziwnego, oczekuje się od nich skutecznego dowodzenia z grupowaniami statków, zatem niewielu zdecydowałoby się powierzyć te funkcje któremuś z podwładnych. W rezultacie. Handlarzami najczęściej zostają wybitnie uzdolnieni kapitanowie okrętów lub admirałowie flot, zdolni, wręcz podchodzący z entuzjazmem, do rywalizacji z przeciwnikami niespotykanymi wcześniej, a także e, zakończenia jej zwycięstwem. W wyniku sprzeczności stosowanych taktyk i metod walki z doktryną bitewną, nauczaną w fortecach segmentu, wielu z nich uchodziło w imperialnej marynarce za indywidualistów. Ci, których koncepcje rzeczywiście są zbyt radykalne, zwykle nie żyją zbyt długo. Okoliczności ich śmierci mogą stać się źródłem pogłosek i legend utrzymujących się przez nadchodzące stulecia. Jednak prawdziwie utalentowani, nawet postępujący w sposób nieaprobowany przez flotę, uwolnieni ze służby w wojsku o wiecznie dominującym konserwatywnym porządku, otrzymują szansę osiągnięcia wielkich sukcesów. Po odejściu z marynarki Wolni handlarze najczęściej utrzymują sieć kontaktów w galaktycznym sektorze ich służby lub też poza, poza nim. Dzięki temu, w razie potrzeby, mogą wezwać znajomych, być może dawnych, przyjaciół, obok których pełnili służbę jako oficerscy kadeci. Podtrzymywanie starych znajomości może pomóc w różnych sytuacjach od dostarczenia zapasów w nagłym wypadku po uzyskanie oficjalnego wsparcia Imperium w rozprawieniu się z piratami lub obcymi. Większość wolnych handlarzy wybiera jednak samodzielność i korzystanie z podobnych przysług jedynie w przypadku absolutnej konieczności. Jeśli jednego z dawnych przyjaciół ostatnio mianowano kontradmirałem, lepiej go o nic nie prosić. Ma przecież szansę, aby w przyszłości zostać admirałem, a wtedy mógłby dać dużo więcej. Wolny handlarz, pochodzący z floty, nieraz zachowuje otrzymane za czasów służby odznaczenia i oznaki stopni, ozdabiając je dodatkowymi ornamentami. Tym samym strój noszony przez handlarza może łudząco przypominać mundur admirała floty o złotych pagonach z rzędami medali i odznaczeń oraz metrami misternych lamówek. Wygląd handlarza może jednak łączyć elegancki ubiór z włosami zaplecionymi na modłę mieszkańców zdziczałych światów lub wytatuowaną twarzą w stylu anarchistycznych gangów miast rojów. W sąsiedztwie drogocennego kordelasa imperialnej marynarki często pojawia się miecz. Bez wątpienia niewykonania ludzkiego lub broń dowolnego rodzaju, pozyskana na drodze handlu lub kradzieży od którejś setek, cudacznych społeczności. I dzisiaj na tę chwilę zatrzymam, tyle będzie na dzisiaj dwa odcinki, to i tak nieźle co ja wiem, odkupuję grzechy za wczoraj i za przedwczoraj. Słuchajcie, Kuba e, wspomniał rozmawiałem z nim, że będzie coś tam nagrywał, więc jutro się powinno coś już pojawić, z kuby artykułów, tak więc e, ja dziękuję wam za dzisiaj. Aha, jeszcze jedna rzecz. Bo rozmawiałem ostatnio z Dawidem od tych artykułów, um, i Dawid mi rzucił pytanie, czy słyszałem coś o Age of Dust? Czy wy też słyszeliście? Ktoś wie coś, coś nie ten, że to taka kontynuacja 40? -tki. Jest 60 milenium. I uwaga, Imperium zostało rozbite, to tak na początek. I teraz tak nie wiadomo, czy to jest, to pewnie jest jakiś fanowski jakiś projekt, że tak, Imperium zostało rozbite, zakony Marines nie istnieją, a w całej galaktyce jest trochę frakcji walczących ze sobą. Wulkan powrócił, o, to jest ważna informacja, że wulkan powrócił i osiadł na Armagedonie, chcąc odbudować Imperium. E, jakiś Marines, ma jakiś Marine, ponoć z Ultramarines, nie wierzy w istnienie żywego Prymarchy, i za wszelką cenę chce go zniszczyć przy pomocy swojego małego imperium. Chaos walczy głównie ze sobą, więc tam się e, głowy nie zawraca ludzkości. Nie ma jakiejś właśnie takiej informacji: hmm, czy to wstęp do, do uniwersum, czy, czy, to, czy to pomysł właśnie e, Games Workshop, czy to jakiś fanfic. Brzmi też ciekawie, prawda? Hmm. Aha, co do imperatora, to było napisane, że wulkan że wrócił, żeby odbudować imperium swojego ojca po tragedii związanej z czasami końca, czyli co, coś się zresetowało, tak? Pewnie Terra została zniszczona, tak można przypuszczać. A co wy sądzicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach, no bo brzmi to tak dość ciekawie. Eee, to znaczy, że co, robotą żulimą już, już ten nie żyje, czy, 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 czy jak? Skoro wulkan powrócił, no ciekawie to brzmi, fajne, fajne można tu różne różne teorie spiskowe i mniej spiskowe tworzyć. Hmm, jeśli coś wiecie więcej na ten temat ja wiem, że to może być fanfic, ale można, możecie tam dać upust w komentarzach, co tam, co tam mogło się ciekawego pojawić. A ja dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Hmm, możecie mnie wesprzeć na Patronajcie. E, dzisiaj właśnie po pierwszym filmiku dołączył, dołączył nowy patron, dziękuję bardzo. E, tak więc jeśli ktoś chce, może również dołączyć, można oglądać reklamy przed, po filmie i również można klikać w reklamy na blogu. Tam dzięki temu wszystkiemu zbiera się kasa na tłumaczenie artykułów. E, ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i co, trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!